Poszukiwanie pracy. Drodzy uczniowie, w ramach naszego modułu dotyczącego rynku finansowego dzisiaj poruszymy temat, który jest niezwykle ważny dla każdego, kto staje na progu dorosłego życia. Poszukiwanie pracy. Proces ten może wydawać się skomplikowany, ale jest to równocześnie ekscytująca podróż w kierunku niezależności finansowej i rozwoju osobistego. Poszukiwanie pracy w sektorze finansowym, podobnie jak w każdym innym sektorze, wymaga przemyślanej strategii. Zacznijmy od podstaw. Wiedza i umiejętności. Musisz być przygotowany, co oznacza zdobycie odpowiedniej wiedzy poprzez edukację, kursy i samodzielne uczenie się, a także rozwijanie praktycznych umiejętności, które są cenione na rynku finansowym. Kolejny krok to networking. Budowanie sieci kontaktów profesjonalnych może otworzyć przed Wami drzwi do możliwości, o których nawet nie śniliście. Uczestniczenie w branżowych spotkaniach, konferencjach i targach pracy, a nawet aktywne korzystanie z platform społecznościowych i zawodowych, takich jak LinkedIn, to elementy, które mogą znacząco wspomóc Wasze wysiłki w poszukiwaniu w pracy. Nie możemy także zapomnieć o przygotowaniu skutecznego C V i listu motywacyjnego. Te dokumenty są Waszą wizytówką, często pierwszym kontaktem z potencjalnym pracodawcą. Powinny one być jasne, precyzyjne i przede wszystkim skierowane na potrzeby i wymagania konkretnej oferty pracy. W dzisiejszych czasach ważne jest również posiadanie cyfrowego śladu, który pozwala na prezentację Waszych umiejętności i doświadczenia. Portfolio online, blog branżowy czy profil na profesjonalnych portalach mogą być doskonałym sposobem na wyróżnienie się w tłumie innych kandydatów. Poszukiwanie pracy to także umiejętność radzenia sobie z odrzuceniem. Każde nie to dla Was cenna lekcja i doświadczenie, które przybliża Was do ostatecznego tak. Pamiętajcie, aby z każdej rozmowy kwalifikacyjnej wyciągać wnioski, które pomogą Wam się poprawić i zaprezentować się jeszcze lepiej następnym razem. Ważne jest, aby podchodzić do tego procesu z otwartym umysłem i być gotowym na różne możliwości, które może przynieść rynek pracy. Czasem droga do wymarzonej pozycji w finansach może prowadzić przez mniej oczywiste ścieżki lub stanowiska, które na pierwszy rzut oka wydają się niezwiązane z waszymi aspiracjami. Na koniec chciałabym podkreślić, że poszukiwanie pracy to nie tylko dążenie do zatrudnienia, to również czas na poznawanie siebie, swoich predyspozycji i pasji, które mogą stać się podstawą waszej przyszłej kariery zawodowej. Odkrywając, co naprawdę lubicie robić i w czym jesteście dobrzy, zwiększacie szanse na znalezienie nie tylko pracy, ale powołania. Dziękuję za uwagę i życzę Wam determinacji, cierpliwości i sukcesów na tej niezwykle ważnej ścieżce poszukiwania pracy.